Jezu, ufam Tobie. <laughs> Jezu, ufam Tobie.
Ufam Tobie, Jezu,
Jezu, ufam Tobie.
Tobie. A przecież biały tydzień minął.
Było, minęło święta, święta i...
I po świętach, ja nie wiem, naprawdę, i po Białym Tygodniu, i w ogóle po Symfonii Miłosierdzia, po, po wszystkich takich fajnych akcjach z miłosierdziem.
<laughs>
No a my jeszcze żyjemy, widzicie? My jeszcze tym żyjemy.
Ale teraz jeszcze, jeszcze przed nami Komunia Święta, jeszcze przed nami bierzmowanie.
A no tak, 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 tak.
No i mój drogi, i ważne wydarzenie, które miało miejsce w kościele. I jeszcze, wiesz co, fajnie, bo akurat nie mieliśmy okazji jeszcze o tym pogadać, bo chcemy troszkę pogadać o papieżu Franciszku.
Jeny.
Myślę, że to był taki ważny moment. I jak w ogóle zareagowałeś, jak dowiedziałeś się, że papież nie żyje?
Wiesz, jak ja się dowiedziałem, że papież nie żyje?
Byłeś w Rzymie.
Słuchaj, nie, nie byłem w Rzymie. Co prawda przygotowywałem pielgrzymkę z okazji roku jubileuszowego do Rzymu, ale akurat w Rzymie nie byłem w tym czasie. Odprawiałem mszę świętą.
Mm.
Odprawiałem mszę świętą, kończę kazanie i wracam, na, intonuję wierzę w Boga Ojca i nagle patrzę i gwardian tak, tak gdzieś stoi w zakrystii i mówię, co się dzieje?
Mm.
Mówię, jakieś auto gdzieś zastawiło kogoś, coś ten, nie?
Mm.
I on mi tak daje znak tym. Ja mówię, nie rozumiem. <laughs> Machnął ręką, więc yy, yy, zaczęła się modlitwa wiernych i on podszedł yy, i wtedy się dowiedziałem na, na modlitwie wiernych, jak powiedział, że, że módlmy się za zmarłego papieża, że zmarł papież, więc to było takie bardzo niespodziewane.
Mm. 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 Mm.
Yy, no, ja, <laughs> wiesz, to była to, poniedziałek wielkanocny, w zeszłym roku, w poniedziałek wielkanocny też odprawiając mszę, wychodząc do, do ołtarza, dostałem informację, że zmarł nasz biskup Tadeusz Kusy, który pracował w R C A, więc ja się boję odprawiać w przyszłym roku, co wiesz, to naprawdę, bo ja tak, co ludzie mnie widzą, wiesz, ostatnio w poniedziałki wielkanocne, to, to...
Okej. Może, może zrób sobie wolne, albo może się...
No właśnie, nie jakoś poproszę, nie? Ad libitum odprawię czy coś, bo to wiesz...
Al... Albo przyszły rok nagle informacja, Chojnicki nie żyje.
Nie, no to nie, to, to już...
<laughs> Ale, ale nie, bo temat jest, wiesz, temat jest taki dosyć, myślę, poruszający i w ogóle poważny.
Ja nie wiem, czy bym dociągnął tę mszę do końca, naprawdę, to wiesz... Bardzo poruszające. No a ty jak się dowiedziałeś?
I ja e, dokładnie podobnie jak ty, e, dlatego że odprawiałem mszę o dziesiątej i to był moment, kiedy, e, mm, kiedy miałem kazanie dla dzieci, skończyłem kazanie dla dzieci i robiłem modlitwę wiernych, więc poszło pierwsze wezwanie i zaczęły bić dzwony.
Z telewizji czy na, na mszy? A.
Kiedy zaczęły bić dzwony, to moja taka pierwsza myśl, czemu w ogóle biją dzwony? I chyba biją dlatego, że mówię, a to pewnie przed kolejną mszą świętą, ale nie zdążyłem zreflektować, że to jest po prostu no, niemożliwe. Myślałem sobie, no to może jakaś taka pomyłka. I kiedy podszedł do mnie animator ministrantów, Maciek akurat, no to jakoś tak mówię, coś się dzieje i on mówi do mnie, papież nie żyje.
Tak.
I ja mam mikrofon bezprzewodowy przede mną, po prostu gromadka czterdziestu dzieci, ja mikrofon bezprzewodowy, przed chwilą z nimi pogadaliśmy i ja, ja powiem ci, stanąłem po prostu w takim W szoku, że ja do końca nie wiedziałem, co mam zrobić.
Wow, wow, wow.
I ja mówię, no to zanieśmy do Pana Boga nasze prośby, o co chcecie yy, poprosić Pana Boga. No i ktoś tam, no módlmy się, nie wiem, za księży, nie? I ja dopiero w tym momencie pomyślałem, no że przecież muszę jakoś Kościołowi o tym powiedzieć. Więc y, było pierwsze wezwanie, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas Panie. I ja mówię, pomódlmy się za papieża Franciszka, który umarł, żeby Bóg go przyjął do swojego królestwa. Jak wypowiedziałem te słowa, że papież umarł, tak jakby, tak jakby do mnie to w tym momencie bardziej trafiło, złamał mi się głos. W trakcie tego, jak to mówiłem, złamał mi się głos, złapało mnie takie po prostu przejęcie. Kiedy to wypowiedziałem, na kościele można było usłyszeć jęk, że ludzie, ludzie tak, no, takie wzdychnięcie, bo takie oh, nie? I, i wiesz, i dosyć mnie to złamało, nie? Ja tak y, zahamowałem się, żeby, żeby się nie rozpłakać, no bo to był jakiś taki moment y, bardzo dużego szoku i w sumie tak patrzę na to, że no miałem naprawdę taką bardzo dużą bliskość z naszym pasterzem, bardzo dużą bliskość i był mi bardzo bliski. No i jakoś tak mnie to tak szoknęło, nie? I później rzeczywiście dopiero docierały do mnie kolejne rzeczy. Mówię, poniedziałek wielkanocny, kiedy my jako Kościół głosimy zmartwychwstanie Pana Jezusa, yy, on po prostu, on odchodzi, nie?
Tak.
A tak właściwie przechodzi. No takie to było dla mnie bardzo, bardzo przejmujące doświadczenie, nie?
I wiecie, kilka minut później, bo widzicie, że analogicznie, bardzo podobnie przeżywaliśmy ten moment, dochodzimy w Eucharystii do momentu, kiedy modlimy się za papieża i opuszczamy już tą frazę.
Mhm. Tak, tak. I ja, ja wiesz, no właśnie, ja czasami mam tak, że teraz jak odprawiam mszę świętą, to wiesz, nagle się rozpędzam za papieża, za kolegium kardynałów, nie?
Tak, tak.
No, bo to jest zupełnie inaczej. No, takie to mocne. I zacząłem później reflektować, co papież Franciszek zostawił po sobie. W sensie, jak popatrzę na jego pontyfikat od dwa tysiące trzynastego roku, na te dwanaście lat, co papież zostawił dla ciebie, jak ty tak myślisz o tych dwunastu latach, jakie, jakie będziesz miał wspomnienie, co zostaje w twojej pamięci po papieżu Franciszku?
Pozostaną, y, pozostanie niesamowity radykalizm Ewangelii.
Mm, mm.
Taki absolutny radykalizm Ewangelii, taką, taka przejrzystość na, na Boga, że z takim ogołoceniem siebie i, i wezwaniem do tego, bardzo silne działanie na rzecz przemiany Kościoła, reformy Kościoła.
Mm. Mm, mm.
Te, te, te jego słowa programowe, że chce Kościoła ubogiego dla ubogich, on to mega mocno realizował.
Mm.
I takie mocne prowadzenie przez Ducha Świętego.
Mm, mm. On nie był formalistą, nie?
Nie, on gdzieś tak... To, to oczywiście w nas budziło pewne nieraz napięcia w Europie, która jest tak poukładana, ale z tym jego charakterem południowca, ale, ale tak, takie mocne oddanie, tak, takiego totalnego prowadzenia, więc te nieraz jego wypowiedzi takie prosto z serca, bardzo e, tak spontaniczne nieraz wprowadzały trochę zamieszania, ale z drugiej strony w nim było widać takie niesamowite poruszenie na, na, na działanie Boże.
Mm. Jeszcze po Benedykcie, który jednak był taki pokładany, nie? Tak, no bo prawda jest taka, że Kościół, jako Kościół mieliśmy kłopot z tymi niektórymi wypowiedziami, nie? Nawet, nawet...
Tak, to było duże wyzwanie. Po każdych najtrudniejsze były te wywiady, które odbywały się w samolocie, gdzie dziennikarze tak, tak z doskoku mogli podejść do papieża i, i rzeczywiście potem sekretariat stanu naprawdę się musiał napocić, żeby, żeby wszystko wyprostować i żeby powiedzieć, o co tak naprawdę papieżowi chodziło.
Tak. Hmm. Hmm. Żeby dać właśnie ten sens. No ale zobacz, że to nie były wypowiedzi ex cathedra, nie? Że to nie było oficjalne nauczanie.
Tak, tak,
Oczywiście on e, no, jest wierny doktrynie, nie? Ale to są takie, takie swobodne wypowiedzi i chyba ja tak czytam papieża Franciszka. Czytam go przez to, że naprawdę bardzo mocno to, co dawał, to dawał z serca, że to nie było, że miłość jest ponad prawem.
tak,
Bardzo bym powiedział, że ten pontyfikat pokazywał, że miłość jest ponad prawem i my bardzo lubimy prawo, bo prawo jest dla nas o bezpieczeństwie i jasne, że to, że to prawo po prostu musi być, że, że nie, nie zmienimy nauki, która trwa po prostu dwa tysiące lat, tylko chodzi o to, że mam wrażenie, że on starał się po prostu, żebyśmy złapali zrozumienie, że przecież osoby, które były najbardziej religijne, jak patrzymy na Ewangelię, to byli faryzeusze uczeni w piśmie. I tak właściwie niejednokrotnie myślę, że my też w naszych szeregach tak. jesteśmy po prostu hipokrytami i że stawiamy prawo ponad człowieka. I dlatego mam wrażenie, że papież Franciszek pokazywał nam, że chodzi o to, żebyś popatrzył indywidualnie na tego człowieka i sercem, sercem, nie?
tak.
Żebyś naprawdę widział w nim Chrystusa. Więc ta, tak go czytam. I to było dla mnie zdumiewające, jak słyszałem te świadectwa, to jak Konrad Krajewski, kardynał, opowiadał nam o tym, że Franciszek zabrał mu biurko i mówi, ty nie możesz po prostu siedzieć za biurkiem, ty masz być tam, gdzie są ubodzy, jesteś jałmużnikiem, nie?
Mm.
Ty masz tam być, nie?
Bo może nie chwytacie, dla jak bardzo skandaliczne jest to, co się stało.
Mm.
E, zawsze jałmużnik papieża nie opuszczał papieża. On zawsze był obok niego i cokolwiek papież dostawał w darze, a na pielgrzymkach różne dary dostaje, to przyjmował jałmużnik. I on był odpowiedzialny potem za rozdysponowanie tego, za to, co należałoby rozdać ubogim, za to, co może być na przykład wykorzystane do kultu w takich, a nie innych przestrzeniach. Więc to było jego zadanie, ale głównie miał być zaraz obok papieża, żeby, żeby przejmować wszystkie te dary. A i papież do niego właśnie przychodzi po, po wyborze, e, kiedy wybrał, wybrał księdza Krajewskiego, obecnie kardynała, i mówi do niego się, nie macie być na Watykanie, ja ciebie nie chcę widzieć przy mnie, nie, ty masz być z ubogimi, ty masz być tam z ubogimi.
Hmm. Amen.
I to też jest bardzo silny rys pontyfikatu papieża Franciszka.
I wyobraź sobie, że przecież właśnie ubodzy mieli nawet numer telefonu do kardynała Krajewskiego, a bardzo poruszyła mnie taka scena, kiedy, kiedy kardynał właśnie Krajewski tam zaczyna opowiadać papieżowi Franciszkowi tam, o, że tyle dobrego się wydarzyło, że tutaj takie rzeczy, że tak pomogli ubogim i tam opowiada, opowiada, a, a Franciszek do niego, Konrad, Konrad, zejdź na ziemię.
Mają, mają. <laughs>
<laughs> No, zejdź na ziemię.
No.
Ten taki entuzjazm. A byłeś już dzisiaj na adoracji? <laughs> Nie.
Tak, tak, tak.
I tak, no wiesz, jest to jakieś takie, mm, takie ciekawe, poruszające, no to jakoś mnie to porusza, nie? Mnie to porusza, bo Krajewski też napisał przepiękną właśnie książkę Zapach Ewangelii, mm, Zapach Boga, nie? I, i tak, takie ma hasło po prostu, które powtarza jak mantra, czysta Ewangelia, czysta Ewangelia. I on opowiadając o papieżu Franciszku właśnie mówi, że no po prostu chłop, który żył naprawdę no czystą Ewangelią, nie? Że tak jak jest w Ewangelii, tak, że on kiedyś opowiadał o jakiejś elektryczności, że oni, on nagle wrócił do swojego pokoju, tu wszystko miał, a tu nagle, wiesz, ktoś nie miał prądu.
Może, może kiedyś zrobimy o tym odcinek, bo widzę, że, że i ja, i ty znamy, znamy, mieliśmy okazję się spotkać z kardynałem Krajewskim, a, a wracając do, do papieża Franciszka, też mieliśmy go okazję spotkać.
No właśnie, bo musi... <laughs> Tak, tak. Się rozpędziliśmy.
No bo widzieliście viral, nie?
Też mieliśmy.
Jaki wpuścił od razu po prostu, zaraz po śmierci.
Ale to, to było moje marzenie, żeby się przytulić do Franciszka, wiesz? I ja mówię...
Ale to było widać na tym zdjęciu, to jest moc tego zdjęcia. Na pewno w internecie znajdziecie, jak stoi ten dobrotliwy papież i ten po prostu, te, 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 ten wieżowiec obok niego. Ale tak pięknie to było właśnie, że go to, to tak tu głowę opierasz na jego ramieniu, tak się pochyliłeś.
Amen, amen.
Bardzo wzruszające zdjęcie, naprawdę bardzo mnie poruszyło.
I trochę myślę o nim jako ojcu, wiesz? No wiesz, to jest tak, że tak samo jak, jak my mamy stawać się, wiesz, i braćmi, i ojcami, tak trochę... Y, pamiętam to chyba z jakiejś konferencji w seminarium, że dla nas rzeczywiście takimi ojcami mają być biskupi. No i ja tak jadąc do Franciszka myślę sobie, no tak jakbym po prostu jechał do ojca, nie? Że on jest naprawdę pasterzem naszym, ojcem, nie? I, i wiesz, zobacz, że papież Franciszek, on nie oszczędzał księży.
Nie, nie, nie.
On nie oszczędzał księży. Jak słyszę nawrócenie pastoralne, nie? Jak słyszę nawrócenie duszpasterskie, to myślę sobie, papież Franciszek, nie? Który rzeczywiście tak bardzo dużo mówił do nas. Te kazania w domu Świętej Marty, bo ja pisałem też pracę licencjacką.
Myślałem, że to kazania papieżowi. <laughs>
<laughs> Nie, ja nie jestem Cantalamessa. <laughs> Ale, ale właśnie pisząc tą pracę, no to wiesz, przeczytałem chyba jego homilii z dwieście. No i chcę powiedzieć o tym, że no rzeczywiście nie oszczędzał księży, ale w tym nie czuć tego, żeby on, wiesz, chciał ich teraz po prostu powbijać w ziemię, nas tak właściwie, ale w tym widać po prostu jego troskę. Troskę właśnie duszpasterską. No myślę, że nam czasami trzeba tak, wiesz, takiego konkretu, no a y, kogo będziemy bardziej słuchać, jak, jak właśnie nie papieża, nie?
Jaka jest historia tego zdjęcia twojego z papieżem?
No. Y, to jest w ogóle zdjęcie z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I to było takie, z Polski tam kilka osób pojechało, mi zostało zaproponowane, bo osoba, która organizowała wyjazd, tak się dobrze też znaliśmy, ona też widziała, że się udzielam w internecie, że tam działam ewangelizacyjnie i zapytała się mnie, czy chciałbym pojechać też do papieża, nie? No i wiesz, jak usłyszałem o tym, że chciałem pojechać do papieża, no to raczej się długo nie zastanawiałem. O, rozeznanie było bardzo błyskawiczne.
No dobra. <laughs> Tak.
<laughs> Tak. <laughs> Nie, więc pojechaliśmy i pojechaliśmy w takim składzie też różnych liderów, wiesz, z naszego kościoła, liderów świeckich, był też biskup teraz już, był też biskup ważny z nami, biskup jeszcze był, jeszcze inny biskup był, ale już nie pamiętam, jak się nazywa. No i wiesz, i byli biskupi, i byli księża.
Piotr Wawrzynek? Bo tak z to środowisko charyzmatyczną Szkoły Nowej Ewangelizacji, tak?
Taki biskup.
Czy...
Tak, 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 tak.
Chyba, chyba tak, okej.
No właśnie, właśnie tak. I byli też pastorzy. I to było takie też bardzo ekumeniczne. Znak, znakomite to było, bo to spotkanie z papieżem Franciszkiem, każdy z nas mógł się przedstawić, powiedzieć, co robi po prostu w kościele i papież tak, wiesz, papież tak elegancko słuchał i mogliśmy mu zadać pytanie.
Wow.
Te pytania miały być przygotowane wcześniej i rzeczywiście były pytania. No i, i, i papież Franciszek no, z taką, z taką czułością, serdecznością i z taką mądrością odpowiadał, nie? Więc, więc byliśmy bardzo zbudowani. No i w ogóle ten czas dla nas był taki dobry. Świadectwa tego były niesamowite, nie? Wiesz, dla osób, które były, nie wiem, z kościoła ewangelickiego, z kościoła y, jakiegoś innego, dla nich naprawdę papież zrobił bardzo potężne wrażenie. Więc to było piękne pod kątem jedności Kościoła, a papież też bardzo mocno miał w sercu jedność, no bo przecież sam Jezus miał jedność w sercu, nie? Aby wszyscy stanowili jedno. No więc taka jest historia tego zdjęcia. Później każdy mógł na chwilkę podejść do papieża, uścisnąć dłoń. Nie mogliśmy sobie sami robić zdjęć, ale ktoś inny robił.
Tak, tak.
No i te zdjęcie jakoś tak um, ze mną, ze mną też jest.
Bardzo fajne zdjęcie, bardzo, bardzo fajne, więc pozytywnie, mega pozytywnie.
No, takie... <laughs>
To w jakim języku rozmawiałeś z Ojcem Świętym?
Wiesz co, był tłumacz, był tłumacz, także no, żebyśmy nie, żebyśmy nie kaleczyli, no więc, więc no, normalnie mówiliśmy po polsku, chyba że ktoś, wiesz, był na tyle takim pewniakiem, no to nawet, nawet jak on po angielsku, no to tak czy tak papież Franciszek no zna angielski, ale on tam jednak do nas po, no,
Okej, okej. Okay. Po włosku. On, tak, tak, a bardzo lubił hiszpański, nawet, nawet to we włoskim było słychać nieraz, tak.
tak, czy po hiszpańsku, tak, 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 no Ameryka Południowa, Argentina, tam jest <laughs> tam jest hiszpańskie. Ty się widziałeś z papieżem Franciszkiem?
Tak, miałem się z nim okazję parę razy widzieć. E, I pamiętam raz byliśmy ze znajomymi na audiencji i mówię do, do jednej znajomej, która studiowała w Hiszpanii. Mówię, słuchaj, weź sobie przygotuj jakiś, wiesz, jakbyś chciała coś papieżowi powiedzieć po hiszpańsku, to przygotuj sobie, może coś tam ten. Nie byłem pewien, czy, czy będziemy mieli okazję z nim porozmawiać na osobności. Nie byłem pewien, czy, czy będziemy mieli z nim okazję pogadać, ale, ale okazało się, że tak. I, i oni też, moi znajomi, do końca nie wierzyli, że, że będą mogli uścisnąć dłoń papieża, że, że będą mogli z nim pogadać. To było takie bardzo poruszające, widząc, ile on ma tych spotkań, ile ludzi chce się z nim chociaż na moment zobaczyć, zrobić zdjęcie. No, tak, tak ucieszyłem się, widząc, że, że, że udało się nam z nim spotkać. Ale To, wiesz, to, to nie było stricte jedno, przychodzi mi teraz do głowy takie jedno, to nie było stricte spotkanie. Zdarzyło się kiedyś, że, że będąc na jednym z wewnętrznych dziedzińców watykańskich, nagle gwardzista nas przeprosił, mówi, przepraszam, bo byłem tam z jednym z współbraci, ja mówi, słuchajcie, nie możecie teraz przechodzić, bo będzie przyjeżdżał samochód z papieżem. To było zaraz po, po Aniele Pańskim. No jasne, spoko, zaczekamy. Ja mówię, kurczę, ale fajnie, nie? Wiecie, plac, taki wewnętrzny dziedziniec, będzie papież przejeżdżał. Ciekawe, mówię, ciekawe czym pojedzie. Może w papamobile go tam zawiozą, może coś tam, tam zerkniemy, może się uda pomachać. A tam przejechał niebieski Ford Focus. I papież po prostu siedział między dwoma kardynałami, taki ściśnięty totalnie. <laughs> I ten nie nawet, no byłem w szoku, mówię, serio, serio.
Mm.
Więc to było też takie piękne, że jego ubóstwo nie było na pokaz, ale w tych przestrzeniach, których nie widać, też tak, tak zupełnie na tym backstage'u, on cały czas był sobą. I tak jak nawoływał do tego ubogiego kościoła, tak on naprawdę go realizował.
Mm.
I to się tam naprawdę działo. I, i to było piękne, to było niesamowite.
Myślę sobie o tym, że to jest jakiś taki znak w ogóle dla Kościoła, nie? No dlatego też no, przyjął imię Franciszek. Nie wiadomo, że po Franciszku z Asyżu, który też bardzo mocno pokazywał mm, to, co jest ubogie. Zresztą w ogóle zobacz, jakie to jest niesamowite w tym, jak mamy właśnie papieży, którzy dalej pozostają ludźmi, ale przez których Duch Święty chce prowadzić Kościół i jakby nie rezygnuje z tego, co w nich jest ludzkie, nie? Więc korzysta to, co jest w nich po prostu, wiesz, zaszczepione, nie? Co w nich jest jakoś włożone. Dla mnie też bardzo zdumiewające było, że on jako rektor seminarium, wiesz, brał kleryków na miasto, gdzie właśnie wychodzili, szli, też tam znajdowali ubogich, gdzie też głosili Ewangelię, gdzie chodzili po prostu z herbatą, rozdawali tą herbatę. Tak sobie myślę w ogóle, jaki gość, nie? I że mu to zawsze było włożone w serce, więc później myślę, tak jak z ewangelistami, nie?
Mm.
Jako, jak ostatnio też wywód fajny zrobiłeś o, o tych Ewangeliach, nie? Że Bóg korzysta właśnie z tego, co jest nasze, no i, i przez to prowadzi, prowadzi Kościół, nie? Jak patrzę na Benedykta, no to wiesz, taki, takie zamiłowanie potężne do liturgii, nie? Dbałość po prostu o to, kiedy patrzę na Pawła drugiego, ten no taki personalizm, nie? Że on brał te wszystkie dzieci, całował, no taka jego, jego piękna prostota, wiesz, artyzm, sztuka, no teatr, sport, nie? Taki był strasznie po prostu bliski ludziom, strasznie bliski ludziom, nie? No i tak, tak właśnie jak na Franciszka patrzę, no to też ci powiem, że, że właśnie widzę i miłosierdzie, chyba nawet jak tak bym w kilku słowach go miał opisać, no to naprawdę miłosierdzie, jakoś tak ta jego książka Miłosierdzie to imię Boga, jakoś tak od razu mi to po prostu wpadło.
Tak.
Ja to wiesz, ja to powtarzam do dzisiaj. Powiem ci, że nawet czasami po prostu, no nie ma chyba tygodnia, żebym nie powiedział, że miłosierdzie to imię Boga, żebym do tego nie nawiązał, że Bóg nigdy nie męczy się przebaczaniem.
Mm. Mm.
Nie, tak jakoś to we mnie, tak jakby on naprawdę znał serce Boga i ten jego przekaz był tak po prostu, wiesz, z ducha, że automatycznie to, wiesz, w tobie bardzo zostaje, nie?
No,
Więc piękne jest to, że on nie tylko głosił, ale, ale całym sobą pokazywał właśnie, jaki jest Pan Bóg, tak, więc to było cudowne.
czynił, nie? Mm.
A powiedz, jak się zaczął pontyfikat e, papieża Franciszka w twoim wydaniu? Znaczy, jak, jak zareagowałeś na konklawę? Pamiętasz jeszcze je, jego wybór, kiedy został wybrany na, na papieża?
Wie, wiesz co, ja pamię- to co pamiętam, to co pamiętam, tak, dwa tysiące trzynasty rok to był czas, kiedy ja byłem na czwartym roku w seminarium, e, tak, trzeci albo czwarty chyba już byłem w sutannie.
Bo byliśmy wtedy w seminarium.
Pamiętam tylko Buenasera, że on tak. się po prostu przywitał ze wszystkimi Buenasera i że dla niektórych w ogóle, wow, jak to papież może się przywitać, dobry wieczór, co to za pogaństwo, nie? Ale on tak bardzo chciał pokazać po prostu tą otwartość dla wszystkich, nie? I na wszystkich, nie? Zresztą jak sobie myślę o Kościele katolickim, no tak katolicki znaczy powszechny dla wszystkich, nie? Obejmujący każdego. To jakoś, no mam taką wspominkę z nim. Zaraz od razu jakieś tam książki zacząłem czytać i pomyślałem, wow, je, że on też ma tak Ewangelię w sercu, ale też, że jest taki ewangelizator, nie? Że wow, super, papież Franciszek, tak. Nawet na komputerze folder zrobiłem z jego różnymi takimi, wiesz, yy, słowami. Mówię, będę zapisywał papież Franciszek, katechezy papieża Franciszka. No taki byłem bardzo, nie, bardzo podekscytowany też jego, jego osobą, nie?
Ja wam zdradzę, my w seminarium dowiadujemy się nagle, że wybrano papieża, że jest już wybór, biały dym, więc zbiegliśmy się wszyscy na salkę telewizyjną, <laughs> siedzimy przed tą, tą salką telewizyjną, no i czekamy, co to będzie, no więc już napięcia, komentarze, e, oczywiście giełda nazwisk, nie, no bo to wiecie, przecież konklawa w seminarium wie najlepiej, kto będzie przyszłym papieżem, kto ma największe szanse, więc tam przerzucamy się, a może ten, a ten, a ten.
Hmm.
I nagle, nagle wychodzi, wychodzi kardynał i mówi, że, że wybrano nowego, nowego papieża, jest nim właśnie kardynał Bergoglio. I my tak, tak, taka konsternacja była, wszyscy po sobie tak patrzą, że no właśnie, a to skąd on jest w ogóle, nie?
Berco?
Ktoś to mówi, nie jest to ten z Francji, albo coś tam, nie? Gdzie takie... I nagle, a słuchamy co dalej, a, a, a tam pada, że i wybrał imię Franciszek. I myśmy po prostu, no jakby po prostu Polacy zdobyli Mistrzostwo Świata w piłce nożnej. Po prostu był jeden wielki hałas, jedna wielka radość, jeden wielki krzyk radości. No byliśmy w takim szoku, bo, bo to, że będzie papież, tak, tak, że będzie papież, który będzie e, z Argentyny, okej, to było mało prawdopodobne, ale żeby wybrać imię Franciszek, wow, wow, nie spodziewaliśmy się.
Jezuita. Mm.
To było nas mega zaskoczenie i mega radość.
Mm.
Wielka, wielka radość.
Mm.
No tym bardziej, że wiecie, historię zakonu jezuitów i franciszkanów, i ona jest dość trudna, <laughs> naprawdę jest bardzo trudna.
<laughs> To chyba na inny odcinek, chłopie.
I to będzie na inny... I powiem ci, że tak, tak, trochę tak było, no ciekawe, co się będzie działo, ale, ale zauroczył mnie papież niesamowicie, to swoją prostotą.
<laughs> Mm.
Bardzo mnie chwycił za serce, kiedy, kiedy pojawił się właśnie Buonasera i potem mówi, proszę pomódlcie się za mnie.
Mm.
Proszę, żeby teraz wszyscy w chwili ciszy, on się pochylił i to było też w takim, w takim ruchu e, nowej ewangelizacji, w takim ruchu bardzo odnowy Kościoła.
Mm, mm.
Wow, piękne, piękne i, i takiego antyklerykalizmu dobrze rozumianego, wyrwania z tego klerykalizmu.
Mm.
Wszyscy jesteśmy Kościołem, wszyscy mamy się stać Kościołem, wszyscy jesteśmy odpowiedzialni e, naszą modlitwą, naszym wsparciem za ten Kościół i, i papież to bardzo pokazywał. Ja nie mogę się oprzeć, wiesz, jednemu zdaniu, które gdzieś e, cały czas mi siedzi z tyłu głowy, bo rzeczywiście papież był postrzegany jako taki bardzo ostry dla księży i z niego trochę się podśmiano, że ubiera się jak dominikanin, żyje jak franciszkanin, żebyśmy tak żyli, <laughs> ale rządzi jak jezuita.
Mm.
I rzeczywiście tak bardzo, bardzo mocno układał tą przestrzeń wokół siebie i podwładnych księży dość, do, do, dość mocno.
Mm. Tak. Kurię tam chyba takie mocne oczyszczenie też przeżyła, nie?
Starał się mocno zreformować kurię rzymską. To jest na osobny odcinek. <laughs> Kuria rzymska w ogóle to jest na osobny odcinek, ale, ale, ale naprawdę tkwi mi mocno w pamięci e, kardynał Ryś, który mówił, że, że po spotkaniu seminarzystów e, z, z papieżem Franciszkiem, oni mieli takie poczucie, wow, to papież jednak, jednak kocha księży.
Mm, mm.
Papież jednak kocha księży, bo gdzieś zagalopowaliśmy się w takim postrzeganiu, że, że, że w tych jego takim wymaganiach wobec księży, że, że, że gdzieś traktowano, że jest taki antyklerykałem właśnie, a, a nie, papież kochał księży, ale też, też bardzo chciał, żeby oni byli e, naprawdę w istocie i w tym, co najważniejsze w kapłaństwie, więc no, tak trzeba patrzeć na tą, na tą perspektywę papieża Franciszka.
Mm, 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 mm. Mm. Mm, Trochę zobacz, że w naszych na przykład takich środowiskach odnowowych, nie? W środowiskach ewangelizacyjnych, ja w sumie nie spotkałem się, żeby ktoś negatywnie się wypowiedział papieżu. A jednak, wiesz, słyszymy, no chyba taki największy jakiś taki hejt słyszę, czy, czy, czy tam w internecie, nie? Że tam jakoś tak po prostu czasami suchej nitki na papieżu nie zostawiali. Myślę, że też bardzo często właśnie te środowiska takie tradycyjne były bardzo przeciwne, że Bergoglio to jest po prostu postępowiec i tyle. No, takie to, nie powiem ci, to jest też taki, to też temat rzeka, nie? Ale przykre, bo chyba najtrudniejsze jest, kiedy królestwo jest wewnętrznie skłócone, czyli kiedy Kościół jest gdzieś tam wewnętrznie pokłócony, że ja jestem Kewasa, ja Apollosa, jestem Franciszkowy, ja benedyktyński, ja, ja to w ogóle Lefebvre, nie? I, i jakieś tam różne rzeczy i, i takie to myślę strasznie po prostu osłabiające. Ja nigdy nie miałem po prostu żadnych ale do, do papieża Franciszka.
Wiadomo, że niektóre rzeczy, czy jak Amoris Laetitia wyszło, nie? Przecież dla nas zobacz, jaka to była nowość, nie?
Tak.
Że tak bardzo mocno oddał osobistemu rozeznaniu po prostu kapłanów, czy dane osoby mogą przystępować do sakramentu, nie?
Odpowiedzialność, tak, tak.
No to było takie, my tak lubimy zero-jedynkowo, nie?
Jasne, tak.
No, a, a tutaj, no więc myślę, że sprawiał nam kłopot papież Franciszek, ale bardzo patrzę na niego jako na osobę niesamowicie taką wrażliwą, oddaną i patrzącą sercem, nie?
A ja tylko jeszcze jedną rzecz dopowiem na koniec, co do tych argumentów też, o których mówiłeś i nieraz księży, którzy dość krytycznie oceniali papieża Franciszka. I często mówi się dzisiaj, że papież Franciszek zerwał z jakąś taką wizją Kościoła, który przedstawiali poprzednicy. Papież Franciszek wrócił do bardzo ciekawej ankiety, którą kiedyś zapoczątkował i którą wykonał Jan Paweł drugi. Wysłał do wszystkich denominacji chrześcijańskich zapytanie, w jakim stopniu, w jakiej perspektywie byliby w stanie uznać, uznać prymat Piotrowy w biskupie Rzymu.
Mm.
I papież Franciszek do tego wrócił. Papież Franciszek odnowił to, to, to dzieło zapoczątkowane przez Jana Pawła drugiego w takiej otwartości i dialogu dla, dla wszystkich. I pamiętam, jak na jednym, jednym skazaniu usłyszałem taki przykład, że jeden z księży tak bardzo krytykował papieża i mówi, to, to nie jest mój papież, to nie jest mój papież. A to spotkanie odbywało się w jakiejś grupie ekumenicznej i pastor, który tego słowa mówi, a widzisz, a mógłby być mój.
Mm.
A mógłby być mój, że nie w, nie w kwestii dogmatów, nie w kwestii, w kwestii prawa kościelnego, ale w kwestii podejścia do drugiego człowieka, w kwestii szukania wspólnej płaszczyzny, mówienia o Bogu i poznawania Boga.
Słuchaj, to co mi zaimponowało, to właśnie papież Franciszek na tym spotkaniu nam mówił, że jak miał jakiś taki kryzys, jak był biskupem Buenos Aires, to nie poszedł, wiesz, do jakiegoś innego drugiego księdza czy biskupa, ale poszedł do biskupa ewangelickiego, z którym miał bardzo serdeczną relację, więź. I rzeczywiście tamta rozmowa bardzo dużo mu po prostu dała, nie? Więc jakby i tak ja, ja ostatnio w ogóle mam takie przemyślenie, jak bardzo ważne jest człowieczeństwo, nie? Że nie da się po prostu kochać Boga, nie da się kochać Boga, kiedy po prostu my jesteśmy tak bardzo nie w porządku wobec drugiego człowieka, kiedy jedziemy po kimś.
Tak, tak.
Nie da się kochać Boga, to twoja wiara po prostu jest pozbawiona czynów, nie? Twoja wiara nie przekłada się na czyny. I ktoś w świętej sprawie to robi, ale po prostu to są jakieś jego takie nadużycia. Takie krzywdy się pojawią, to też jest w ogóle na... No, jak ile, ile tematów nam tutaj, chłopie, wychodzi.
Ten temat by był bardzo... Te, ale tak, tak, ale dramat też chyba wielki w kwestii papieża był, że myśmy nie czytali papieża, a czytaliśmy komentarze. Ja się niestety wiele razy spotkałem, że księża, w naszym, w moim też gronie znajomych księży dyskutowali jakieś sprawy i mówię, kurczę, przeczytałeś ten dokument.
Tak, tak,
I powiem wam, nikt mnie nie zmotywował do przeczytania tak wielu dokumentów papieża Franciszka, jak moi współbracia i znajomi księża, którzy bardzo mocno go krytykowali.
tak.
Mówię, kurczę, jakoś mi się to nie zgrywa. I dopiero jak, jak tak przeczytałem, mówię, a wiesz, nie do końca, nie? To Więc warto, sięgajmy do źródeł, patrzmy do źródeł, bo tak, tak, ja wiem, że to tak strasznie brzmi, a one naprawdę, papież też był taki otwarty w tej kwestii, wychodził do nas naprzeciw.
Czytajmy dokument. I prosty nawet w tych rzeczach, nie?
Tak, właśnie, tak, tak, więc,
To nie jest jakaś po prostu taka teologia, wiecie, taka kosmiczna.
więc niech ten pontyfikat to nie będzie po prostu kolejny historyczny do odhaczenia, ale taki, który będzie w nas żył, bo chyba widzicie, że, że on może żyć i może dalej być, może dalej w nas działać, może dalej nas prowadzić i otwierać na, na spotkanie z Bogiem i z drugim człowiekiem i uwrażliwiać.
Mm. Tak. A o tym internecie to jeszcze właśnie w kwestii konklawa, ale to o tym pogadamy po prostu w kolejnym odcinku, jaki czasami po prostu może być szum i tym podobne rzeczy. Więc Ojcze, pobłogosław i z duchem Twoim.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen. Trzymajcie się mocno, zostawcie komentarze, prześlijcie dalej i wszystkiego Bożego Wam życzymy.
Pokój i dobro.
Zawsze i wszędzie.